Telefon zaufania, proszę.
Dzień dobry, to jest telefon zaufania dla osób z problemem alkoholowym, tak?
Dzień dobry, tak.
Bo ja mam siedemnaście lat i strasznie dużo piję ostatnio, to kurde, na takim te imprezie to dużo tam było.
Mhm.
Tam nie wiem, wypiłem chyba z litra wódki sam. No i tam trochę było żygać, dużo osób zgon rwało.
Mhm.
No czyli nie przytomili, bo się dużo chlali. No i tam la wyrwała tak na ten, typiarka.
Mhm.
No i kurde, to nie wiem, nie wiem, to nie wiem, czy to można pogwałciłem, czy co. Ale po prostu że zgwałciłem, czy co, nie wiem, jak to można powiedzieć.
Czy co, proszę?
Bardzo dużo wypiłem. No i jakoś tak szło, że po prostu, no wyruchałem. A ona na zgonie leżała.
Proszę?
Ona na zgonie leżała, ja ją wyruchałem i nie wiem, nie wiem, to chyba nie można nazwać.
Co się dało? To co, to bo jest słaba na słyszę.
Wyru, wyruchałem ją, na zgonie leżała. Nie wiem, czy można nazwać.
Czyli, czyli to, czyli co się wydarzyło, jakby pan określił?
No, nie wiem, jak to tak powiedzieć. No, wsadziłem w cipę.
Mhm, odbyli państwo stosunek seksualny. Mhm, mhm. No to teraz trzeba się przebadać na choroby przenoszone drogą seksualną, H C V, H I V, H B V, bo można.
Tak, a to było dużo... A to, co to jest to H C V? Bo, bo to słyszałem, że można...
Jeśli odbyli państwo stosunek bez zabezpieczenia, to należałoby się przebadać na te wszystkie wirusy.
Co, no, co to H C V? No, no wiem, ale to... Ja nie wiem, kto to był, bo y, na zgonie leżała.
No to tym bardziej, to tym bardziej, to tym bardziej.
No ja wiem, no ale kurde. Najgorzej, żeby dziecka nie mieć.
Halo?
Naj, najgorszej to, żeby dziecka nie mieć.
Na, najbardziej?
Żeby dziecka nie mieć.
No to nie ma takiej pewności, proszę pana.
Halo. No nie ma, ale to jeszcze nie pamiętam, czy się dokładnie w ten, w cipsko spuściłem, nie pamiętam tego.
Wie pan co, no to to już ja też nie jestem w stanie tutaj panu pomóc, yy, natomiast
No tak, ale nie wiem, co, co zrobić z tym, że ja tak piję, bo to jest często, prawie co drugi, co trzeci dzień.
no to trzeba iść do poradni i trzeba się zdiagnozować.
No ale tutaj właśnie przyszłem po pomoc.
Nie, to tutaj pan nie przyszedł, tylko pan dzwoni.
No, dzwonię znaczy się.
To trzeba pójść do poradni i trzeba się spotkać osobiście z terapeutą, a poza tym trzeba pójść do punktu y, testowania i przebadać się w kierunku żółtaczki, w kierunku H I V, bo może y, jakby doszło do zakażenia.
No a to, to H T, a to T H C, co, czy jakoś tam, to co to za choroba?
Nie, T H C, proszę pana, to jest y, substancja psychoaktywna.
Ale to jak to było? To się już mylą te wszystkie rzeczy, za dużo tego zażywam, to w ogóle nie.
Proszę? Żółtaczka, żółtaczka. Trzeba się teraz iść przebadać w kierunku żółtaczki.
Ale... A.
C i B.
Ale to...
A, C i B. No to nie wiem, bo...
Mhm.
Kurde, tam też to to... Tak za, za czysto, za, za czysto w tych majtkach to nie miała i też nie wiem, to zależy od tego, czy jest czysto.
No to dlatego trzeba się iść przebadać, bo może pan jeszcze z, został zakażony innymi chorobami przenoszonymi drogą seksualną. Rzeżączką można się zakazić, kiłą, rzęsistkowicą, kłykciną kończystą.
Ale to...
Jest dużo chorób przenoszonych drogą seksualną, więc jeśli się odbywa stosunki seksualne z nieznaną osobą, no to trzeba się z tym liczyć po prostu.
No tak, tak.
Także może trzeba się obserwować teraz, bo mogą wyjść jakieś zakażenia.
A to ta miesiączka, to... Ta miesiączka... No wiem, wiem. Właśnie wiem, ale ta, ta miesiączka to słyszałem, że tylko dziewczyny mają, chłopaki nie.
No, no to dobrze pan słyszał, miesiączkę pan mają, mają tylko dziewczyny.
To jak pani mówi, że się mogę zarazić tym?
Czym?
No, y, mieszon, miesiączką.
Nie, to chyba pan nie dosłyszał, co ja mówię.
No nie wiem, bo trochę słabo sły, y, słyszę tutaj przez telefon, więc właśnie nie wiem.
Ja mówię, że mógł się pan zarazić innymi chorobami przenoszonymi drogą seksualną, na przykład rzeżączką.
A dobrze, a jeszcze tak y, y, poprzez na przykład, jakbym następnym razem i bym na przykład y, y, odbyt to spróbował, to też mogę się zarazić, czy tylko w cipuchę?
Wie pan co, no to trzeba się tutaj zapytać lekarza już o to, bo my nie jesteśmy telefonem pod kątem edukacji seksualnej. To troszkę nie tutaj pan, no niestety, to,
A no, bo do szkoły nie chodzę, ale to... No to... No.
to trzeba się zapytać lekarza, no.
A to ten...
Albo książki poczytać, w internecie poszukać.
No wiem właśnie, a jeszcze ten... A no to w internecie to jak oglądam takie filmy edukacyjne na y, stronach takich pornograficznych, to tam... Y, nie wiem, oni to bez kondomów robią.
Ale pornografia nie jest edukacją.
Ale to w praktyce można zawsze dowiedzieć się czegoś nowego nauczyć.
No ale na filmie to nie jest praktyka.
A jeszcze bym chciał się dowiedzieć tak, czy dużo jest takich osób, co na przykład tak, bo mi mówi ko- koledzy, że tylko ja tak jestem. Dużo jest takich osób, że piją powiedzmy z pół litra i tak jak ja mówię, leżała typiarka na zgonie, ściągnąłem majtki i wyruchałem po prostu, jak nie wiedziała. Dużo tak, są tacy ludzie ci.
No wie pan co, no może być pan oskarżony o gwałt na przykład w tej sytuacji.
Ale ona była nieprzytomna.
No ale skoro już pan tutaj dzwoni, to myślę, że y, ktoś już o tym wie.
No ty pani jak na razie, ale myślę, że mnie pani nie da, tak?
Ale ja nie mam w ogóle, jakby nie znam pana i, i telefon jest anonimowy, więc ja zamierzam tutaj się angażować w prywatne sprawy. W każdym razie podejmowanie kontaktów seksualnych pod wpływem alkoholu, tak jak mówię, może zakończyć się ciążą, może zakończyć się chorobami przenoszonymi drogą seksualną.
A tak, jeszcze... A ciąży to tam jeszcze da się znieść, bo to nie ja bym był w ciąży.
No tak, no ale pan będzie wtedy zobowiązany do utrzymywania dziecka.
No. A jeszcze bym chciał się spytać, czy dwanaście centymetrów penisa to jest dużo?
Proszę pana, to z tym trzeba iść do seksuologa.
A dobra, to nie jest dobra. Na razie.